I kończymy muzycznie. Przebój zespołu Boys Jesteś szalona przerabiany był wielokrotnie. Śpiewano go między innymi po francusku czy niemiecku. W ostatnich dniach piosenka doczekała się także wersji w języku łacińskim.
Tu es furiosa, crede mi, et semper eras sed dormire. Tu non es angelus, dico ti, tu es furiosa.
Autorem przeróbki jest student prawa na Uniwersytecie Łódzkim oraz wokalista zespołu Disco Polo Paweł Zatoński. Nagranie powstało spontanicznie na prośbę znajomych i choć łacina do łatwych nie należy, warto było spróbować.
Jeśli chodzi o taki jednorazowy użytek, na przykład tak jak ja to robię, to myślę, że efekt jest naprawdę ciekawy, nie jest to zbyt codzienna sprawa. Natomiast do śpiewania tak na imprezach czy weselach to jednak w klasycznej wersji lepiej.
Filmik z przeróbką piosenki umieszczony w internecie w ciągu kilkunastu dni obejrzało ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy osób. Autor zapewnia, że ma już pomysły na kolejne przekłady.
Zapotrzebowanie, że tak powiem, jest tak, tak duże, że myślałem już, żeby właśnie po, po sesji już na uniwer- uniwersytecie y, spróbować z innymi przebojami też disco polo. Może ona tańczy dla mnie, spróbuję.
Oryginalny utwór Jesteś szalona powstał dwadzieścia trzy lata temu.
No ja z łaciny zapamiętałem tylko to, że jaskinia to spelunka. Zupełnie nie wiem, czemu akurat to. Pozdrawiam mojego nauczyciela łaciny, a Państwu życzę udanego wieczoru.